Uuu, cześć, witam was bardzo gorąco. Ja jestem Duds, to jest God of War, Kratos oraz ten straszny moment, który właśnie udało mi się zakończyć, przejść. Mam go z głowy. E, mam nadzieję, że teraz tutaj mi się nic nie stanie i na przykład nie spadnę w dół. Ale jak widzicie, nie spadłam i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Powiem wam, że były tylko cztery próby przed tym, zanim mi się udało, więc uff, mogło być gorzej. Tak, spadajcie wy straszne kolce, spieprzajcie. Ile mi krwi natrułyście w poprzednim odcinku. A w ogóle to nie jest tak, że ja próbowałam to przejść bezustannie od ostatniego odcinka. Nie, to, to, to tak nie wyglądało. E, po prostu spróbowałam to przejść dopiero teraz i dopiero teraz też udało mi się. Myślałam, że będę się męczyła z tym dłużej, ale ostatecznie poszło spoko. E, problem polega na tym, że kompletnie nie pamiętam, gdzie ja mam teraz iść. I co ja mam tutaj zrobić. Wiem, że zbieram naszyjniki po to, żeby zrobić dobrze posągom. <laughs> Tak, to było głupie. Ale nie wiem, co poza tym ja tutaj robię. Czy ja mam iść tu, czy tu, czy na dół, czy do góry? Cholera wie. A, dobra, to jest właściwa droga, już pamiętam, bo się ostatnio kamero denerwowałam, że nie mogę tu tego ogarnąć i że muszę za każdym razem przez to przeskakiwać. Cholera, wiecie co? Jak tam wyszłam, to mogłam to zapisać, nie? Ale jestem głupia. Jak teraz coś spieprzę, to dopiero będzie dramacik mały. Okej, nie spieprzyłam, więc nie ma dramaciku. Może wszystko będzie dzisiaj dobrze, może nie zlamię tak strasznie, jak ja to potrafię. Co mnie tutaj teraz czeka? Wiem, że muszę wziąć... A, muszę nie wziąć, tylko uzupełnić te naszyjniki. I pamiętam, że tutaj będzie też taka e, sekwencja skakania. Niestety. Tak.
I to jest głowa Afrodyty. Okej, głowa Afrodyty. Tak, i to będzie się ruszać. A ja nie mam zrobionego punktu zapisu nigdzie. Bardzo niefajnie. Myślicie, że jest tu jakiś autosave? Czy coś? Punkcie zapisu, błagam, bądź gdzieś tutaj. Cholera jasna, nie ma. Dobra, idziemy na żywioł. Najwyżej umrę i będę skakać przez kolce jeszcze raz. Mam wypracowaną technikę, więc spoko. Dobra, jak to się ruszy? Czy to się chowa całe? Tak, to się chowa... Fuck! Chwila prawdy. Uuu, how sweet. Okej. Jedno mamy z głowy. I drugie też. Myślałam, że będzie trudniejsze, ale spoko. Co tutaj mamy? Orby. I mana, która jest mi właściwie do niczego niepotrzebna. Ale okej, niech będzie. Uwaga, uwaga. Kurczę, elegancko. Myślałam, że będę się dłużej z tym męczyła, ale jednak nie. Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
The path before Kratos was clear, but still, the memories came rushing back, as familiar and permanent as the blades chained to his wrists. Memories of what he'd done in the name of Ares. Memories of how he'd become a servant to the god of war. A beast, his humanity robbed and replaced only with the will to murder. No one was safe. Entire armies fell before Kratos and the soldiers who followed him on his unending path of conquest, all in the name of his master. Those who offered resistance of any kind were dealt with quickly.
They've built this temple to offer prayers to Athena! This entire village stands as an affront to Lord Ares! Burn this village! Burn it to the ground!
Emboldened by the god of war, Kratos' army was ruthless, feared throughout the world for their brutality. All that mattered was conquest in the name of Kratos, their great leader, who had become near invincible. He feared nothing. But there was something about this temple, something forbidden. All his instincts told him he should never cross its threshold, never step inside.
Beware, Kratos. The dangers in the temple are greater than you know.
But the village oracle's warning fell on deaf ears. His ambition would not be denied. All who opposed him would die.
In that instant, the glory he had reveled in turned to horror. The image of his two final victims would stay with him for all his days. With that act, Kratos knew he could no longer serve his master. He had but one calling now, the death of Ares. He would murder the god of war.
Ares, you will die for what you did that night.
Okej, czyli dowiedzieliście się, co tam się podziało. Złego, brzydkiego, niedobrego w życiu Kratosa. Uuu, co to się tutaj dzieje? Skąd panowie się tutaj wzięli? Tak bez ostrzeżenia, tak nagle i niespodziewanie. Nieładnie. Jeszcze się tutaj na mnie pchacie, tak? Już podwójnie nieładnie. Ała! Jeszcze mi najlepiej zróbcie krzywdę, to już w ogóle będzie świetnie. A Kratos za wolno blokuje coś dzisiaj. Albo to mi się refleks po prostu spieprzył. Co też jest w sumie bardzo prawdopodobne. No nie mogę wyprowadzić tego cięższego ataku. O. Co, kółeczko? A jakże, kółeczko. Giń. Dobra, drugi. Tak, tak, ty też zginiesz, maleństwo. Sobie nie wyobrażaj w ogóle. Nie ma taryfy ulgowej. No złap, złap Kratos do cholery, no. Dajesz, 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 dajesz. Ha! Ha, ha, ha! I kto tutaj rządzi? Kto tutaj koksi? Kto? No kto? Myślicie, że tu da się wejść? Nie, dobra. Nie da się. Okej. Idziemy stąd. A może to da się zniszczyć i będą orby? Nie da się. Nadzieja matką głupich, jak to mówią. Jednak ja nie lubię, jak oni mi tak kamerę zmieniają, nie? To jest tak straszne. Jak to się huśtało, słuchajcie. Tak? Nie. Tak? Tak? Cholera, nie wiem. Na pewno nie krzyżykiem. O, kółkiem, dobra. Dobra, kółkiem.
Zawsze się boję tego huśtania, bo mam wrażenie, że się pomylę i przeze mnie biedactwo spadnie. O właśnie. Cholera, gdzie ja aż zleciałam? No chyba nie. I teraz muszę tam włazić. Ale bieda. No chyba nie. Ciekawe, gdzie mnie cofnie. A, okej. To trzeba się zabijać tam po prostu. To jest mądrzejsze wyjście. No, dalej, Kratos. A może ja muszę troszeczkę niżej zjechać? Albo wyżej, o. Nie, nie wiem. Nie wiem, jak to powinno się zrobić. Tak, żeby zadziałało dobrze. Czy z niższego poziomu tej liny, czy z wyższego? Cholera wie. Aha! Aha! Genialna Dudsi. Idziemy do góry. Mam nadzieję, że mnie nic tu złego, strasznego nie spotka, chociaż to jest wszystko możliwe w tej grze. No wejdź. I co to jest? To jest dźwignia, tak? Wolę dźwignię niż te takie, wiecie, co muszę się o, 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 obkręcać. Kurczę, jakie mieli technologie już w starożytności, patrzcie. Spodziewalibyście się? Idę o zakład, że nie. No zero skrzynek, a to takie miejsca w ogóle fajne na skrzynki. Ja mam nic. Haha, wiedziałam, że to się da zniszczyć. A, bo to są w ogóle trumny. Czy ja właśnie niszczę trumny? Ojej. Ojej. Nie, to nie są chyba trumny. To nie wygląda jak trumny. <laughs> Ha, ha. Tak, no fajnie. Będzie się dzisiaj dużo ciekawych... O kurde, pomyliłam. Już Kratos, uspokój się. Będzie się dzisiaj dużo różnych ciekawych rzeczy działo, zważywszy na to, że jest pełno um, zręcznościowych elementów. Nie, nie chcemy tu, chcemy tu na tym drugim. O, to jest chyba dawniej zrobiony save. Oj, słuchajcie, będzie bolało. Oj, będzie bolało. To jest generalnie logiczna łamigłówka, ponieważ to się otwiera, tam to się zamyka, ja muszę zdążyć. Przy okazji nie zginąć. Kumacie czacze? Nie dać się pociąć i w ogóle. Nie! Piła! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Co? Tylko nie wiem, po co ja to otwieram, jak tam i tak jest zamknięte. Ale to nic, to nic, to nic. Zaraz to tutaj jakoś rozkminimy. Co się dzieje, jak stanę na to?
Aha, dobra, czyli ogarniamy posągi. Tak, zamyka się, wiemy. Dobra, rozejrzymy się jeszcze tutaj, czy jest coś, co mogę zniszczyć i dostać orby. Bo jednak orby są podstawą zdrowej diety. <laughs> Okej, to jest jeszcze jakieś... Ja nie wiem, to wygląda jak trumna, ale to tam chyba w środku nie ma trupów. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. Posąg numer jeden, który trafi tutaj. Gdzie jest ta płyta naciskowa? Okej, tu. I niech sobie tutaj stoi. To będzie cały czas teraz otwarte, ale podejrzewam, że z tej strony też jest jakaś płyta naciskowa. I też będzie niestety jakiś... Nie ma płyty naciskowej? A, czyli tu będzie płyta naciskowa, dobra. W każdym razie, z tej strony jest wejście. Eee... Zobaczmy, czy tu da się w ogóle wejść. Czy ja może tu muszę coś kombinować? Da się, dobra. I oczywiście się za mną zamyka. I oczywiście przylazło. Przylazło, no bo tak. Czarcie pomioty, aresowe pomioty. Spadać na drzewo. Dobra. No i przylazł drugi. Myślałam, że tam już nic nie ma, że tylko jeden. Chociaż nie, to by było bardzo naiwne z mojej strony wierzyć, że będzie tylko jeden przeciwnik, nie? O, dobra, padł. Już, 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 nie atakuj. Następny. Nie opłaca mi się w ogóle, słuchajcie, ich wykańczać kółkiem. Ja ich szybciej wykańczam w ten sposób, niż męcząc się z jakimiś półwykończeniami, zobaczcie. I nie ma gościa. Okej, powiedzcie sami, że to po prostu jest miejsce stworzone, nie? To jest po prostu stworzone dla, dla jakiejś większej walki. Po prostu świetna arena. No jakim cudem mnie zahaczył? O Boże, jeszcze psy. Jeszcze psy. O nie, tak ja się z wami nie będę bawiła. Już może najlepiej powiedzcie, że się zaraz zmienią w wielkie, wkurzające psiska. To wtedy już w ogóle będzie cudownie. Będzie komplecik. Dobra, trzeba się ich pozbyć, zanim przyjdzie więcej. Giń, maluszku, giń. Nie, żebym miała coś do małych, słodkich piesków, ale niestety wy się do małych, słodkich piesków absolutnie nie zaliczacie. Więc sorry.
Wszystko? Wszystko, dobra. Idziemy najpierw tu, słuchajcie. Tu jest ważna rzecz chyba do zrobienia. Tak, to jest bardzo ważna rzecz do zrobienia. Okej. I teraz chcemy to spuścić na ziemię. Żeby zrobiło wyrwę. Cudownie. Wiem, że mogę tam zejść po linie, ale nie chcę, ponieważ tutaj jest jeszcze jedna drabina. I mam nadzieję, że tam są jakieś fanty. Nie ma fantów. A może są? A może są? Nice. Pióro. Fajnie. I my chcemy magię. Dobra. Mamy magię. Spadamy stąd. Zobaczymy, czy jeszcze tu jest jakaś drabina może. Oczywiście, że jest. Ale... Jak? Naprawdę się nie da? Tam nic nie ma? Kurczę, jak pominę jakąś skrzynkę, to mi będzie smutno. Uuu, a ja głupia jestem, wiecie co? Może tam da się dojść. Tylko może trzeba dźwig przekręcić. Uuu, może to jest... Może to jest genialny pomysł, na który nigdy nie wpadłam. Nie, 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 Kratos, w drugą stronę. <laughs> Jak się rozkraczył. Genialne, no słuchajcie, genialne! Genialna duds! No po prostu... Aż sama w to nie mogę uwierzyć. Nigdy mi się nie udało tutaj wejść. Nigdy o tym nie pomyślałam. Ale jestem się dumna! Ducji odkryła sekret! How sweet! Dobra, ale teraz spadamy i wracamy na dobre tory. Nie wiem, czy ja mam przekręcać z powrotem. Aha, muszę chyba przekręcać to z powrotem, bo nie będę w stanie wyjść stamtąd. Dobra, tak na wszelki wypadek, wiecie co, przekręcimy. W razie gdyby coś tam mi miało nie pyknąć. To lepiej mieć jednak to zabezpieczenie, że będę miała jak stamtąd wrócić, prawda? Prawda. Wierzę, że się zgadzamy. Dobra. Co mnie teraz przylezie tutaj zeżreć? Na pewno coś przylezie mnie zeżreć. No dobra, mamy płytę naciskową, słuchajcie, ale nie bardzo mam... Nie bardzo mam posąg drugi. Skąd mam wziąć drugi posąg? Tak całkiem poważnie. A, dobra, już ogarniam, co ja mam tu zrobić. Wiecie, co tutaj trzeba zrobić? Ja wam zaraz pokażę, co tutaj trzeba zrobić. Tutaj, moi kochani, trzeba zabić to, co zaraz tu przyjdzie, a przyjdzie na... O, wiedziałam, że przyjdzie.
Przecież zrobiłam, kurczę, mu ostry atak, a on mimo to wyprowadził ten swój. To jest bardzo ciekawe. O, cześć chłopaku. Mogę cię widzieć, ale chwilowo zajmę się twoim kolegą. Ha, ha, ha. I unik, Kratos, unik. Unik, kochanie. O kurczę, przylazło trzecie. No nie wierzę. Na kółko? Nie zdążyłam go złapać, wykończył mnie szybciej. Uuu. Jakieś wślizgi w ogóle robią. Dobra, przepadli. Dajcie mi to tutaj zmontować. Dobra, słuchajcie, zabieramy stąd posąg. No ja wiem, ja wiem, że to się teraz zamknie. Jest takie oczywiste, oni to ciągle pokazują. Zabieramy stąd posąg i przesuwamy go w to miejsce, gdzie tutaj jest właśnie to. Gdzie jest kamyk. Okej. Wpadnij tam. Cudnie. Dobra. I posąg będzie, słuchajcie, stał teraz tutaj i będzie dociskał tą płytę. A kamień... A kamień trzeba podnieść i spuścić na tamtą płytę, żeby blokował... Żeby blokował tamto. Myślicie, że ja dam radę tam wejść po tej linie? Bo w sumie nie chce mi się otwierać tamtych wrót. Ale chyba mi się nie uda. No chyba nie będę w stanie wejść, co? O, tak właśnie myślałam. Dobra, musimy iść naokoło w takim razie. Mam nadzieję, że znowu mi tu jakaś porcja tych fagasów nie wyskoczy, bo to by było dość niefortunne i bardzo niepożądane przeze mnie. Dobra, nic nie ma. Chyba że tu jakiś runda druga czy coś? Nie, dobra. Jest spokojnie, jest dobrze. Teraz tak. Idziemy tu. Podnosimy kamień. Podnosimy. Wracamy. Kręcimy korbką. I perfekcyjnie. I spuszczamy kamień. Ho, ho, ho! Jak genialna jestem, jak? No jak? No jaka ja jestem genialna? Dobra, tylko teraz trzeba tam wrócić i przeżyć. I zdążyć. Nie lubię czasówek, ale mówi się trudno. Trzeba się z tym zmierzyć.
Okej. I ostatni. Dobra. Wiecie co, zrobimy sobie jeszcze zapis. Tak w razie, gdyby mi coś nie wyszło i gdyby miało się coś skasować, bo z tymi starszymi grami to właściwie zawsze cholera wie. Przezorny zawsze ubezpieczony. To jest po prostu chyba hasło tej serii. Otworzywszy się. Cudownie. I lecisz, Kratos. Lecisz, mistrzu. Chodź tu, płyto. Fuck! Fuck! Uff! A byłam tak blisko. Jeszcze raz. To jest po prostu odcinek czasówek i zręcznościówek, irytujących zręcznościówek w dodatku. No nie wierzę, znowu w tym samym miejscu. Już nie zdążę, cholera jasna. Demet! Bo ja za bardzo chcę. To jest właśnie ten moment, w którym powinnam być cierpliwa. A mi się strasznie spieszy, bo już wiem, że tam leży, tam czeka na mnie nagroda po prostu. Okej, cierpliwie, Duds. Cierpliwie. Cholera, nie wiem, z której strony najlepiej uderzyć w ten. Ach! Nie wiem, kiedy tam skoczyć, żeby ta piła mnie nie, nie skosiła. A najgorsze jest to, że jak skakałam za pierwszym razem, to oczywiście nie miałam takiego problemu i wszystko się udało za pierwszym razem. A teraz, jak już mogę, jak już dam radę tam wejść, to po prostu widzicie, co się dzieje. I to jest ta straszna świadomość gracza po prostu. Że on już może, już nie zdążę. Za długo się tam bawiłam. O, nie dam rady już. A, to już się zamknęło w ogóle, no to czadowo. Wiecie co, tak jak skaczę do tyłu, przynajmniej sobie <laughs> wyczuję, jak to... Dlaczego ja w ogóle teraz skoczyłam? O co, o co ja chciałam tym osiągnąć, naprawdę? Co za głupi duc. Masakra, naprawdę. Człowiek jak chce, nigdy nie wychodzi. Cholera jasna. Ja to wszystko wytnę. Nie, tak naprawdę nie wytnę, bo wy lubicie, jak mi nie wychodzi, lamię i się wkurzam. Czymże byłaby duc bez swojego lamienia, prawda? Zwykłym ducem, a tak jest, lamą ducem. O co, o co mi chodzi? Dlaczego ja przesuwam tym głupim analogiem? Co ja wyprawiam? Cholera jasna. Czo ten walnięty duc? No masakra. Po prostu nie jestem dzisiaj sobą chyba, wiecie?
Chodź tu, głupia płyto. Nie! Biegnij! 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 Uuu, fuck you, udało mi się. Uuu, to na pewno jest architekt. Albo to. Nie, tamto to pewnie jego żona. I w ogóle śmierdzą. A, tego się nie da zniszczyć nawet. Okej. Okej, to są szkice tych pułapek. Ale może się tutaj nie będę w ogóle rozwodzić nad nimi, bo to nie, nie po to tu przyszłam, tylko przyszłam po głowę architekta. Ach, próbowali mnie zatrzy-, a, próbowała mnie zatrzymać, powiedziała, że bogowie są głupcami. I ja jestem głupcem. She may be right. Może mieć rację, lecz oni przyszli do mnie. Uwierzyli we mnie. Ona musi być powstrzymana. A teraz ich nie ma? Mojej całej rodziny? Nie mogę robić tego dalej, czy coś tam. Dawaj łeb. Czyli to na pewno jest, słuchajcie, żona architekta, którą prawdopodobnie on sam zabił, tak żeby było ciekawe. Kratos, cóż za mina. Dziękuję pani. I przepraszam jednocześnie za zbezczeszczenie zwłok. Nie róbcie tego nigdy. Ani w domu, ani na cmentarzu, ani w kostnicach. Nigdzie. I moi kochani, oto wchodzimy gdzieś, gdzie chyba będzie się działo coś ważnego. Prosiłabym też o jakiś punkt zapisu, kurczę. Bardzo bym prosiła. O, tam jest punkt zapisu, cudowny. Cudowny. Co tu nic nie ma? To jest tylko... Chyba, że ta ściana jest do zniszczenia. Ale nie, nie niszczy się. To nie! Bez łaski. Dobra, mam wrażenie, że też widzicie, że zbliżamy się już do, do, do celowego miejsca. Do tego miejsca, dla którego w ogóle przyszliśmy do tej pieprzonej świątyni. Dla którego tyle wycierpieliśmy, a zwłaszcza Kratos. Dlatego ja dziękuję wam już bardzo. Mam nadzieję, że nie mogliście się doczekać na ten, e, odcinek po długiej przerwie i mam nadzieję, że widzimy się już niebawem, czyli po weekendzie. Trzymajcie się i cześć!